W Katowicach bije gospodarcze serce Europy. Za nami szesnasta edycja Europejskiego Kongresu Gospodarczego, a w nim kluczowi politycy, eksperci i przedsiębiorcy debatują o kolejnych kierunkach rozwoju naszego kontynentu.
Jako kancelaria C M S jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym już od bardzo wielu lat. Chcemy być tu, gdzie jest biznes. Chcemy być w miejscu, w którym dzieją się ważne rzeczy. Chcemy być świadkami zmian, chcemy być świadkami transformacji dla przyszłości, która jako hasło przyświeca temu kongresowi. Tak naprawdę istotą jest wspólnota. Wspólnota dotyczy biznesu. I tutaj wytworzyła się bardzo specyficzna wspólnota, gdzie łączymy zarówno elementy samorządowe, centralne, polityczne, jak i prawdziwego biznesu.
Udało nam się podsumować kluczowe wyzwania, przed jakimi stoi polski rynek i powiedziałabym, że pierwszym jest czas. Musimy zdzia- zacząć działać jak najszybciej. Polska już teraz jest jednym z trzech największych na świecie producentów wodoru. Najwyższa pora ten wodór zazielenić, a żeby to zrobić, to musimy faktycznie skupić się na dywersyfikacji odnawialnych źródeł energii i wzmocnić moce wytwórcze w naszym kraju.
Jest to jedno z największych wydarzeń gospodarczych w Europie. Już od kilku lat pojawiamy się szerszą reprezentacją firmową, no i widać po dzisiejszych wystąpieniach, że transformacja energetyczna jest elementem, na który wszyscy patrzą i my chcemy w niej uczestniczyć i być na bieżąco z wszystkimi trendami. To jest moim zdaniem przyszłość, czyli energetyka lokalna, ta bardziej przydomowa i spojrzenie na energetykę z punktu widzenia lokalnego, a nie centralnie sterowanego i dużych elektrowni, takich jak mamy dotychczas.
Transition Technology Systems dostarcza systemy I T dla energetyki i I T i energetyka to mniejszość kobiet, czy w zarządach, czy w ogóle jako, jako pracownicy, bo około piętnastu do szesnastu procent to się waha. Na naszym pokładzie jest ponad czterdzieści procent kobiet, mamy stuprocentowo kobiecy zarząd i te decyzje są podejmowane biznesowo, ale z kobiecą intuicją.
Podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego wiele uwagi poświęcono sytuacji rynków energii po apogeum kryzysu energetycznego.
Całe wydarzenia z powiedzmy ostatnich dwóch lat miały olbrzymi wpływ na rynek giełdowy, ale było to wynikiem przede wszystkim interwencji i regulacji oraz próby jak gdyby złapania tego tematu przez administrację, regulatora, państwo. Regulacje wprowadzone na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bardzo mocno zdeterminowały strategie handlowe uczestników rynku, co spowodowało na przykład bardzo istotny wzrost obrotów na rynku spotowym na towarowej giełdzie energii, zmniejszenie zainteresowania rynkiem terminowym, ale tak jak mówię, było to wynikiem bezpośredniej odpowiedzi na warunki, w jakich działali uczestnicy rynku. Musimy pamiętać, że giełda jest tylko pewnym ekranem, pewnym odbiciem tego, o czym decydują ci, którzy na niej handlują, co odpowiada ich strategiom, ich potrzebom, na przykład w zakresie chociażby zabezpieczenia produktów związanych ze sprzedażą energii do odbiorców końcowych.